W aplikacji Swarmcheck znajduje się przestrzeń publiczna, a w niej dyskusje, do których dostęp ma każdy zalogowany użytkownik. Może on przeglądać dyskusje oraz dodawać do nich argumenty. Poza tym istnieje możliwość stworzenia przestrzeni prywatnej dla siebie, dla znajomych lub dla własnej organizacji. Jak to zrobić? To tylko kilka prostych kliknięć. Najpierw upewnij się, czy jesteś zalogowany. Ja widzę, że jestem zalogowana. Moje imię i nazwisko widnieje w panelu po prawej stronie. Klikam i wybieram Utwórz organizację. Teraz wpiszę nazwę organizacji. Chcę, aby było to nazwa mojego biura projektowego. Wybieram typ organizacji oraz adres U R L. Ten mi odpowiada, chociaż wygodniej byłoby go skrócić. Klikam Utwórz organizację i gotowe. Jestem w przestrzeni prywatnej, w której mogę tworzyć dyskusje, które będą widoczne tylko dla mnie i dla moich współpracowników.